Klocki Lego są fajne, bo można zrobić bardzo fajne rzeczy, na przykład ja zbudowałem takie coś.
To drzwi do kapibary. No.
By powstało takie coś, potrzeba wyobraźni i na to właśnie stawiają animatorzy kreatywnych ferii. To jedna z wielu ofert Miejskiego Domu Kultury dla dzieci spędzających zimowe ferie w domu. Feryjne propozycje z roku na rok cieszą się niesłabnącym powodzeniem, czego dowodem jest pełne już obłożenie pracowni. Bartłomiej Wódkę podkreśla, że w tym roku ciekawe propozycje mają również animatorzy z prawobrzeżnych filii.
Na tę chwilę wiem, że zostało jedno, dosłownie jedno miejsce gdzieś tam na jakieś zajęcia, czyli praktycznie można powiedzieć mamy 100% zapełnienie. Faktycznie byliście teraz na zajęciach z klocków Lego, to oczywiście nie jedyne zajęcia, które w tej chwili się odbywają. Mamy na przykład zajęcia jeszcze kartonowelowe, to jest forma rzeźby. Mamy zajęcia trochę bardziej ruchowo-taneczne, to z kolei w naszych filiach. Można pojawić się na zajęciach z laboratorium chemicznego. Te i inne zajęcia cały czas się odbywają. Gdyby ktoś jeszcze bardzo, bardzo chciał się zapisać, to oczywiście można spróbować do nas zadzwonić, bo są sytuacje, gdzie ktoś się akurat wykruszy i ktoś nie może przyjść i to wolne miejsce jest. Tak jak mówiłem, na tę chwilę wszyscy są jeszcze zapisani, wszyscy są chętni, więc takiej możliwości nie ma, ale zawsze warto spróbować. W tym roku naprawdę mamy tam bardzo dużo, bardzo różnorodnych zajęć we wszystkich trzech filiach. Oczywiście główny nacisk kładąc na filię warszawską i przytorską. Warto dodać, że w tym roku, poza naszymi oczywiście instruktorami, łącznie można powiedzieć, że około 15 instruktorów bierze udział w naszych zajęciach. Są to i ratownicy, i jest to leśniczy, który oprowadza dzieci po lesie, opowiada o tym lesie. Także naprawdę duża, duża, duża różnorodność, dużo ludzi, którzy z nami współpracują, co nas bardzo cieszy.
Niestety mimo starań organizatorów nie wszyscy chętni będą mogli skorzystać z tej oferty.
Co roku staramy się powiększyć liczbę zajęć, które mamy w ofercie, a i tak zawsze tych miejsc jest za mało. Ile byśmy nie zrobili, tylu zawsze chętnych się znajdzie.
Jeśli nie w pracowniach, to może w plenerze. MDK ma i takie propozycje.
Planujemy na przykład wycieczkę po lesie. Mogę w tej chwili jeszcze zaprosić również na wycieczkę do Gdańska, do Muzeum II Wojny Światowej. Tu jeszcze są miejsca, tutaj warto to dodać, ta wycieczka jest całkowicie darmowa. Ci, którzy się zapiszą, mają szansę zwiedzić naprawdę jedno z wyjątkowych muzeów, które w tej chwili są dostępne w Polsce. Ta wycieczka odbędzie się w przyszłą środę. Zapisy w filii Warszów. O.
Feryjny wystrój przybrała także Miejska Biblioteka Publiczna. W budynku przy ulicy Piłsudskiego czeka cały szereg atrakcji związanych niekoniecznie z książkami.
Propozycja biblioteki, tak jak w zeszłym roku, ogólnie nazywamy biblioferie, czyli ferie w bibliotece. Taki skrót z dwóch wyrazów. Dzieje się dużo. Dzieci przychodzą na spotkania o godzinie 10, mniej więcej jest to 2 godziny takiego zabawy, czytania, warsztaty plastyczne. Tematyka każdego dnia jest inna. W poniedziałek robiliśmy maski karnawałowe. Dzisiaj bawiliśmy się w taką zabawę piracką opartą na motywach utworu Juliana Tuwima pod tytułem Pan Maluśkiewicz i Wieloryb. Jutro będziemy robić makiety budynków. Każdego dnia dzieje się coś innego. Nie zapomnimy też o babciach, o dziadkach, ponieważ niedługo jest ich święto. Będziemy również bawić się w ozdabianie pierniczków, a także spróbujemy zrobić wspaniałą grę planszową na motywach utworów literackich.
Słowem, książka też będzie tutaj w jakiś sposób obecna, no boć to przecież ferie w bibliotece.
Oczywiście książka jest taką kanwą, na której snujemy zabawy, na której snujemy warsztaty plastyczne i na której snujemy nasze różne tutaj zadania, które dzieci wykonują, a spisują się świetnie. Frekwencja nam dopisuje, także cieszymy się, że rodzice nam na tyle zaufali, że również i w tym roku wysłali do nas dzieci, a dzieci bardzo chętnie przyszły i chętnie biorą udział w tych zadaniach, które my tutaj organizujemy dla dzieci.
U was też jest komplet, czy można zaprosić jeszcze maluchów do udziału w tych zajęciach?
Raczej jest komplet, powiem więcej, mamy też listę rezerwową, więc jeżeli się zdarzy, a była taka sytuacja, że osoba chora jest, no to mamy na to miejsce już, że tak powiem, kolejną. Telefon pod ręką, jeżeli oczywiście zdarzyłaby się sytuacja, że będziemy mieć wolne miejsce, informujemy o tym na naszej stronie internetowej albo na Facebooku.
Tuż obok biblioteki w hali Osiru odnaleźliśmy też propozycje dla tych, którzy wolny czas wolą spędzać na sportowo. Dziś w południe przywitał nas tam odgłos odbijanej piłeczki ping-pongowej. Zajęcia odbywają się pod okiem doświadczonego trenera. Prowadzący zajęcia ma powody do satysfakcji, bo tenis stołowy cieszy się dużym zainteresowaniem, nie tylko najmłodszych.
W Świnoujściu mamy sekcję w OSIR-ze, no, do której uczestniczą i młodsi, i starsi grają, i nawet jest sekcja Uniwersytetu Trzeciego Wieku, gdzie też już emeryci, ale aktywnie spędzają czas na tenisie stołowym.
Słowem, sport dla wszystkich, a tutaj dzisiaj i w kolejnych dniach dzieci spędzające ferie w mieście w Świnoujściu Mogą jeszcze przychodzić, mogą się zapisywać?
Mogą 3 razy w tygodniu, po 2 godziny jest organizowana sekcja i wtedy można po 2 godziny codziennie grać w tenisa.
Jasne, czyli rozumiem, że mogą się zapisywać i ci, którzy już w tę grę z podstawy jej znają, i ci, którzy dopiero chcieliby, tak?
Tak, bo to jest sport dla każdego, małego, grubego, chudego, starszego, młodszego. Zapraszamy do udziału w pięknym sporcie, którym jest tenis stołowy. Każdego, który chce, w każdym wieku, każdy może zacząć i zapraszamy.
Szczegółowy program zajęć feryjnych organizatorzy publikują na swoich stronach internetowych. Warto tam zajrzeć.